Cześć Skorpioniki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Słuchajcie, położę dla Was runki na marzec 2023, bo nam się wiosna już zaczyna. Zapraszam Was do czytań prywatnych, sesji indywidualnych. No i macie podany mój numer telefonu, także możecie się ze mną kontaktować. Najlepiej jest przez WhatsApp, bo najszybciej. Jeśli mogę Was prosić, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie jakiś fajny komentarz, na przykład buziaczka słodkiego, bo to też takie miłe jest bardzo, prawda? No i co? I tak sobie myślę, że fajnie by było, gdybyście zasubskrybowali kanał. Będziecie wiedzieć, kiedy wrzucam filmy od razu. Także już nie przedłużam, patrzę, co tam dla Was się będzie działo na marzec 2023, moje drogie. <clears throat> Zobaczmy, zobaczmy. Jakieś tutaj sprawy finansowe, najważniejsze na świecie były, że tak powiem, w lutym pokazane. Dużo takich inwestycji w jakieś doradztwo, w tego typu rzeczy. W ogóle przemiał ludzi, że tak powiem, nie wiem, doradzania się w czymś. Też pokazuje się tutaj taka fajna energetyka zrozumienia pewnych treści, które są no niestety bardzo ważne w waszym życiu, żebyście mogły już pójść na spokojnie do przodu. To tak jakby ktoś was uczył pewnych spraw. Być może, że ktoś wam coś wytłumaczył, że zrozumiałyście bardzo ważne treści dotyczące prywatnego życia. Dobra, co my tutaj mamy? Po pierwsze, doskonały czas, by zająć się pracą, biznesem, tam rozwojem, takim poszerzaniem umiejętności w dziedzinach, w których właściwie czujecie się mocni, nauką <clears throat> w zakresie jakiejś komunikacji, wszelakiej komunikacji. Oraz bym powiedziała, co ciekawe, że w zachowywaniu idealnych proporcji we wszystkich przejawach życia. Tak naprawdę, czyli od początku do końca, ani mniej, ani więcej. I też wszelkich jego dziedzinach. To będzie tutaj, czyli równowaga, harmonia wynikająca właśnie z odpowiednich proporcji. Jakbyście miksturę robili magiczną. Tego się będzie trzeba po prostu nauczyć. <clears throat> Ogólnie cały twój wysiłek i większość czasu powinny być skierowane na pracę. Bo tutaj najlepsze i takie wspomagające energię widać. Więc najlepsze tutaj rezultaty z pracy wszelakiej, czy to indywidualnej, czy i później na przykład przedstawiania komukolwiek, może macie do wyboru na przykład któremu szefowi przedstawić pewne rzeczy, albo jaką swoją pracę przedstawić, czy tej, czy tej osobie, którą wziąć, nie wiem, być może na mentora i tak dalej. To tutaj jest pokazane, że masz właściwie przy współpracy z bliźniakiem. To jest pierwsza i podstawowa energia, która się tutaj pokazuje, panną i baranem. I teraz tak, jeśli ty tego ostatniego namówisz do pracy etapami, która się tutaj pokazuje jako konieczna, a nie zrywami, to baran jak najbardziej do pracy, do biznesu, do spółki, do faktycznie współpracy i widać tutaj jakiś taki sens postępujący, że tak powiem, rozwój fajny i osiąganie pewnych fajnych rezultatów. Natomiast tak, pokazują się tutaj tak samo wpływy wagi. I waga raczej będzie skupiona na walorach estetycznych twojej osoby. No to, co by to nie miało znaczyć, każdy chyba z nas będzie wiedział, o co chodzi. Także <clears throat> ja nie widzę tutaj rzetelnej współpracy. No, być może ma taki okres po prostu, albo będziesz robił tak piorunujące wrażenie, no bo jakby nie było, Skorpionie, jesteś od razu za wagą, więc waga może być podniecona tym, czego jeszcze nie ma, a co już Skorpion posiada. Więc tutaj uważaj sobie, dobra? Śmiem twierdzić, że jeśli prowadzisz jakieś interesy z wagą, a jest dodatkowo jakimś człowiekiem, nie wiem, człowiekiem, który z tobą jest spokrewniony, członkiem jakiejś rodziny twojej, nie wiem, czy to twojej, czy twojego współmałżonka być może, albo kogoś bliskiego, to może tutaj dojść do rozejścia się w krótkim czasie, jeżeli chodzi o biznesy. Także no, zastanowić się, dobra? Albo spisać jakiś nowy, że tak powiem, nowe zasady. Chociaż ja nie widzę, żeby to poszło w dobrą stronę. <clears throat> Te z Was, które szukają pracy, bo na pewno takie są skorpiony, powinny patrzeć, ja bym tutaj powiedziała tak, niby nic nie wskazuje, ale, bo Petru jest odwrócona, ale zaraz za nią idzie Ehwaz i Gebo prosta przy Uruz, także wy powinnyście patrzeć z optymizmem w przyszłość i szczególnie intensywnie poruszyć znajomości z bliźniakami, rakami i rybami. Dlatego, bo od nich idzie tutaj pomoc i protekcja. I nie bać się tej protekcji, bo zasłużyłyście sobie na tą pomoc, że tak powiem. Nikt nie będzie świecił oczami, jeżeli was w czymś poleci. Także tutaj jest taka wskazówka. Dla większości z was będzie to taki czas, ja bym powiedziała, że wytężonej pracy, takich znacznych korzyści, a rzekłabym, że też mogą się zdarzyć awanse. I to u tych, które rok temu coś się... Ktoś miał odejść ze stanowiska, jakby przedłużyło się to o rok po prostu czasu. Także <clears throat> dobrze, dobrze, wszystko w porządku tutaj się pokazuje. Wcielaj większość pomysłów w życie i nie daj się w żaden sposób osobom, które po prostu chcą ci to obrzydzić, ale to jest pokazane bardziej z zazdrości, aniżeli generalnie rzecz biorąc z jakiejś takiej sytuacji, że one cię ostrzegają albo lepiej wiedzą, czy coś z tych rzeczy. Nie, nie, nie. Tutaj idź za swoim pomysłem. Zobaczmy co, bo tutaj mam Ehwaz ładną, ona się łączy ze sprawami zawodowymi, ale zobaczmy sobie.
No właśnie. Hagel Isa, Jera, znużenie, tak. No bo w sprawach uczuć widać właśnie znużenie, zmęczenie taką powierzchownością oraz, nie wiem, jakimś takim wyborem między byle kim a beznadziejnym kimś. Nie wydaje mi się, żebyś miał się rozmieniać na dobre. <clears throat> Lepiej poczekać na kogoś, kto nie będzie budził, ja bym powiedziała, zniesmaczenia w tobie. Poza tym widzę, że niektóre ze skorpionów najpierw powinny oddelegować osobę, która jakby przestała poruszać wasze serce, a porusza już tylko i wyłącznie wszelkie nerwy. Zrób miejsce na nowe, nie wiem, pożegnaj stare i dopiero cokolwiek dalej. Uporządkuj sprawy, poza tym tutaj domowe, urzędowe, prawne generalnie rzecz biorąc, a potem na łowy idź, bo w innej kolejności to nie ma sensu, po prostu będziesz jakby takich, żeby nie powiedzieć darmozjadów, ale ludzi, którzy w żaden sposób nie pchną cię do przodu, że tak powiem. A umówmy się, że partnerstwo no ma jednak wpływ duży na wszystkie inne nasze dziedziny, także no ja bym się zastanowiła. W zdrowiu tutaj się pokazuje, żebyś zwrócił, Skorpionie, uwagę na... No i teraz tak, kenas, ale to owrzodzenia, jakieś cysty, jakieś tego typu rzeczy. Bardziej bym powiedziała, na sprawy niepokojące stanami właśnie zapalnymi. Natomiast tutaj drogi rodne pokazują się jako najistotniejsze, ale też wszystko w obrębie jamy brzusznej i ja bym powiedziała tak, bardziej mi to wygląda na stresowe, aniżeli, jeżeli chodzi o brzuch, okolice i tak dalej, aniżeli generalnie rzecz biorąc na cokolwiek, co się tam dzieje faktycznie, fizycznie. Także no stress, no stress, <laughs> że tak powiem. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze tutaj dołożę. <clears throat> Tak, kochane, musicie zwrócić uwagę na sprawę sprzętów elektronicznych w domu i w pracy tak samo, bo tutaj się pokazuje, coś tu bardzo mocno zaczyna szwankować, ale w niektórych przypadkach przez nieuwagę może zostać, nie wiem, zniszczone. Tutaj jest pokazana nieuwaga albo jakiś strach. Jakoś tak to dziwnie wygląda. No, przemyślcie, co się może wydarzy, bo to jest taki <clears throat> jeden moment i do widzenia po sprawie. Tak to można nazwać, nie? Niekoniecznie wy to musicie zrobić, ale to się pokazuje jako coś, co jest nagłe i do przewidzenia by było, gdybyście pomyślały w tej chwili. Pod koniec miesiąca ja uważam, że wasze życie może tutaj z dnia na dzień po prostu być, no, delikatnie mówiąc, fascynujące, bardziej dynamiczne i takie nieprzewidywalne. A to, bo tutaj tak, pokazuje się Rajdo przy pięknej energii Sovilo.
To jest tak za sprawą jakiegoś niezapowiedzianego gościa, jakiejś, nie wiem, wizyty lub jakiegoś zaproszenia. Widać, że wy tutaj będziecie podlane energią nadziei, wzruszeń, radości. To jest taki prezent, że tak powiem, przedzajączkowy. <laughs> Przedzajączkowy. Zobaczmy sobie jeszcze, co tutaj za rada dla was. <clears throat> Zobaczmy. No. No właśnie, ja nie wiem, mam wrażenie, że niektóre z Was to po prostu tak szeroko pojęcie czekają generalnie rzecz biorąc na... Może Wy już macie tą informację, że ktoś się może pojawić, może Wy oczekujecie na tą jakąś, nie wiem, podróż, wizytę, jakieś przemieszczenie się, bo ja nie widzę, bardziej mi to wygląda, jakby to mogło być połączone ze sprawami biznesowymi, pracą, ale nie dam sobie nic obciąć z tego tytułu. O, <laughs> tak bym to nazwała. Dla innych z Was jest pokazane tutaj zaproszenie od jakiejś... I teraz co jest ciekawe? Ktoś zaprasza Was do podróży, do wizyty, do zrobienia czegoś generalnie rzecz biorąc w określonym kierunku, z określonymi ludźmi i tak dalej. A Wy jesteście pokazani jako osoby, które na tym spotkaniu, jeżeli się oczywiście nie wymigacie, bo to jest pokazane lenistwo, a po co? Wy na tym spotkaniu jakby spotykacie kogoś, kogo już znacie, ale ze swoją grupą generalnie rzecz biorąc przyjaciół i z tego wychodzi coś dobrego dla Was. To jest bardzo ważny moment w Waszym życiu, żeby było weselej. Wy sobie tak naprawdę od tego 21, że tak powiem, marca bądźcie bardziej elastyczne, jeżeli chodzi o zaproszenia, jeżeli chodzi o przemieszczanie się, jeżeli chodzi o nagłe podróże, jeżeli chodzi o odbieranie wszystkich telefonów, nie tylko tych, które znacie, bo tu się pokazuje bardzo duża szansa na wielką zmianę w waszym życiu, że tak powiem. Nie, kompletnie niezapowiedzianą. Niektóre, bardziej bym nawet powiedziała, że te z was, które na dzień dzisiejszy jakby je zapytać, a czy macie ochotę na jakiś romans, na jakiś związek, na jakieś barabara, na jakieś cokolwiek, to by odpowiedziała, daj mi święty spokój, nie mam na to ochoty. A karty pokazują, że właśnie z tego tytułu jakbyś był w stanie dostać ten prezent. Nie będziesz tego tak napinał, nie będziesz na to tak oczekiwał, nie będzie to twoją obsesją i tutaj jakby puszczą wszystkie energie w tym kierunku. Po prostu będzie ten przepływ. Warto by było na to postawić. Ja myślę, że to za sprawą jakiejś kobiety, że tak powiem, wszystko się może wydarzyć. <clears throat> A co, żeby było weselej, jest bardzo prawdopodobne, żeby do maja To się generalnie rzecz biorąc rozwinęło w coś fajnego, w coś takiego, co będziemy opijać, albo będziemy świętować w jakiś inny sposób na przykład, nie? Także będzie o czym rozmawiać, o tak to nazwijmy. Dobra, jeszcze zobaczmy sobie, jaka tutaj energia przy Was nieodłącznie będzie. Nieodłącznie Isa. Kochane moje, <clears throat> bardzo ważna rzecz. Im więcej, Isa to jest stan generalnie rzecz biorąc baczności. Baczność. Stoję, nie wzruszam się, nie wiem, latają jakieś tam pociski, ktoś krzyczy, ktoś coś, nie wiem, robi, jakaś sytuacja jest na stan zapalny, Boże, nie wiadomo co robić, coś jest nie do zauważenia, jakby rozwiązania tej sytuacji, to wszyscy panikują, a Skorpion siedzi, generalnie rzecz biorąc spokojnie i dzięki temu, że zachowuje spokój, generalnie rzecz biorąc, tak naprawdę uzyskuje najlepsze, najmądrzejsze rozwiązanie. We wszystkim, co Was spotka, czy to będą sprawy rodzinne, sprawy generalnie rzecz biorąc związków, czy to będą sprawy nauki, sprawy generalnie rzecz biorąc pracy, biznesowe, różnych, macie być jak Isa. To będzie Wam w tym miesiącu najbardziej pomocne. Zdrowy rozsądek, pragmatyzm, wszystko to, co jest też poparte w spokoju też odnajdujemy intuicję. No, to jest najlepsza podpowiedź, jaka może być, właśnie w spokoju, kiedy utrzymujemy ten wewnętrzny spokój i wtedy ma do nas dostęp to wszystko, co jest tak naprawdę prawdą. Naprawdę prawdą, nie co nam się wydaje być prawdą. Także dla tych z Was, które też chcą z pewnych sytuacji bardzo ciężkich wyjść, dociec pewnych prawd, wyjaśnić pewne rzeczy, propozycja jest od runy Isa, 11 runy futarku, żeby zamieniły się w nią i były bardzo spokojne, właściwie tylko od góry generalnie rzecz biorąc, żeby pobierały energię i rozwiązania przyjdą do końca marca, najdalej do maja. Wszystkich spraw, które wydają się na dzień dzisiejszy beznadziejne, albo będą się takimi wydawały, bo na dzień dzisiejszy wcale nie musi się u Was dziać coś, co będzie tego wymagało, prawda? <clears throat> Natomiast ta energetyka też podpowiada, żeby nie inwestować od razu uczuć, nie być cierpliwym. To jest tutaj też podpowiedź taka, żeby być cierpliwym, ale w spokoju. Czyli nie przebieramy nóżkami i nie wiadomo, co jeszcze robimy, tylko spokojnie, generalnie rzecz biorąc, oczekujemy, robiąc swoje, nie wchodząc w emocje za bardzo, nie nakręcając się w niczym, bo to będzie dla Was błogosławieństwo właśnie w marcu, tak? Także Isa też mówi o dużym dystansie do osób, które Was zawiodły w przeszłości, więc no nie pchajcie palucha tam, gdzie generalnie rzecz biorąc Was nie proszą. Nie róbcie sobie same akuku, dobra? Ja Wam życzę fantastycznego marca, żeby wszystko było cudownie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. I co? I do usłyszenia.